Cześć, nazywam się Aron i witam Was w 15. odcinku Minecrafta na dziko, w którym to zaczniemy obiecane wcześniej, zaczniemy i skończymy farmę kurczaków. Jak widzicie, tutaj już przygotowałem miejsce, w którym to po prostu przeliczyłem, że w tym miejscu chciałbym mieć farmę i zrobimy to tak, że ogrodzimy ją ładnie płotkiem, tak żeby ten płotek tutaj nam się wyrównał z tą naszą farmą grzybów. Jak widzicie, trochę tutaj teren podniosłem, bo tak naprawdę to chciałbym podnieść cały ten teren do jakiegoś tam momentu, tak żeby to wszystko było w miarę na jednym poziomie. Ok, to zabieramy się do budowy. Zaczynamy od zrobienia, jak to będzie nasz, powiedzmy, początek. 3, 4, nie wiem, czemu nie robię tego łopatą. 6, 7, 8, 9. To trzeba rozwalić. Robimy taki. O kurczę. Zobaczcie. Coś czuję, że będziemy mieli problem, ponieważ mamy tutaj pod spodem nasz... To jest, z tego co pamiętam, tunelik i redstone doprowadzający prąd do grzybków. Tak więc będziemy musieli coś chwilę pomyśleć, ale to za momencik. Najpierw wykopmy. To miało być 11 na 11. Okej. Za daleko jest. Dobra, słuchajcie, no chyba nie ma sensu, żebyście patrzyli, jak ja to wykopuję. A zresztą tutaj kawałek tego jest, możemy chwilę pogadać o dalszych planach. Tak jak mówiłem, najpierw zajmiemy się zwierzątkami, więc korzystając z tego, co nam dało Minecraft 1.1, zrobimy w cudzysłowie farmę no, owieczek i zrobimy z nich no, bardzo, bardzo dobre źródło wełny. Różnokolorowej wełny, bo to się teraz bardziej opłaca niż... Kurczę, martwi mnie tutaj ta dziura. To się bardziej opłaca niż robienie dużej ilości barwnika. Ale to myślę, że zrobimy w następnym odcinku. Słuchajcie, pozbieramy to. Będziemy musieli tutaj sobie zrobić jakiś ładny, tak jak mówiłem, ładny później tego wygląd. Tak jak mówiłem, będziemy to też podnosić, cały ten ląd tutaj, więc przyda nam się dirt. Dobra, zrobimy teraz, zrobię dziurę. Mam jeszcze jedną łopatę, nie mam. Zrobię teraz dziurę i później się będę zastanawiał, jak zakryć ten drugi poziom. Zrobimy teraz dziurę, zaraz, gdzie to jest środek? Zacznijmy od tej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli to, tak, tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli tak, tak, tak. Widzicie, kurczę, tu będzie trzeba. Najwyżej zrobimy trochę objazdu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli tak, tak, tak. No i tutaj będziemy potrzebowali tu i tu. Tak, tak. Łopata, łopata, łopata. Słuchajcie, szybko sobie tutaj zrobię craftboxa. Będzie to... Szybciej będzie zrobić to, niż ręką kopać. Już mamy dwie łopaty i widzicie. Będzie szybciej, dużo szybciej. Tak, tak. Raz, dwa. Dobra, to musimy wykopać. W sumie wszystko. I się zastanowić nad zrobieniem tutaj. A jeśli dobrze patrzę, tutaj będzie nasz odpływ. Więc jak już tu jesteśmy, powiedzmy, to nie jest część tej budowli, to nie jest część planu. No ale, tak jak mówiłem, budujemy na dziko, to napotykamy na <laughs> różne dziwne... Zrobimy to ze szkła. Spotykamy różne dziwne problemy. Widzicie, tutaj już sobie od drugiej strony dochodziłem z odpływem przy przygotowaniach.
Jeśli dobrze kojarzę, to będzie musiało być tak. I przy okazji sobie wtedy zrobimy... Tak będzie mogło być. Poczekajcie, my tam... Nie, bo nam tutaj woda ucieknie, więc będzie trzeba zejść jeszcze jeden poziom niżej. O, to musimy mieć zabudowane. Tutaj nie może nam woda uciekać. Tak musimy zamknąć. I tutaj całkiem. Zaraz nam grzybki uciekną. Całkiem nam się teraz tutaj pochrzani. Ale to trudno. Przeniesiemy się troszeczkę w bok. Jakoś tą naszą farmę ominiemy. Pewnie będzie potrzebny jakiś repeater, skoro idziemy tak daleko. No dobra, w sumie moglibyśmy zejść już poziom niżej. Zabudować to, co rozwaliliśmy w tym miejscu. W tym miejscu. W sumie nie wiem, czemu ja od razu nie zszedłem tutaj poziom niżej. Może tak będzie szybciej, prościej, mniej krążenia. Redstone nam się ułoży. Nie, już tutaj wystarczy. O, widzicie, jeszcze się węgiel przy okazji jakiś znalazł. Co my tu mamy z tym redstone'em? To oczywiście trzeba wydobyć. Nie możemy tego zostawić tak sobie leżącego. To jest, nie ma miejsca w plecaku. No, tyle. O, repeater zaraz gdzieś zużyjemy. Tak jak... Nie wiem, czy mówiłem, ale... No, potrzebuję węgla. O, i się zrobiło miejsce samo. Coś za coś.
Ale tutaj to złoże. Ostatnio mam wrażenie, że mimo że to jest generowane na dawno, dawno temu teren, coraz większe jakoś te złoża znajduję. Słuchajcie, wykorzystamy też ten żwir do niczego nieprzydatny. I zakopiemy tą dziurę, co by nam się tutaj coś nie respiło gdzieś przy okazji. Dobra. Repeater, repeater. Tylko że gdzieś nam w międzyczasie popsuł się. Okej. Myślę, że będzie dobrze. Poczekajcie, trochę tutaj postawimy jeszcze światła. Dajmy do tego wszystkiego. Oj, chyba zawsze jeszcze musiałbym troszkę wcześniej zejść pod ziemię. Jak widzicie, z samej budowy farmy to tutaj niewiele nam zostało. Więcej będzie walczenia z walki z budową przejścia. To jeszcze potrzebujemy zabudować? Tak, więc my musimy jeszcze się tutaj... Ale widzicie, to też gdzieś może was spotkać przy wykorzystywaniu terenu, który powinien być już nieruszany na nowo. No okej. Tu sobie weźmiemy już... Tu sobie zabudujemy. Tu sobie tą niepotrzebne dziury też zabudujemy. Niech nas tu nic nie straszy w nocy. Będzie coś nam się respić. I później będziemy szukać miejsca, skąd dźwięki dochodzą. Nagle ze ściany jakieś dziwne jęki i dźwięki i tak dalej. Dobrze, co my tu mamy? Musimy teraz się wydostać na powierzchnię. Przejdziemy przez nasze tunele, grzybki i tak dalej, i tak dalej. Wyjdziemy na powierzchnię, pewnie będziemy mieli tak akurat środek nocy. No, ale tak jak widzicie, tutaj mamy, tak wykopaliśmy i tutaj jest nasza dziura. I teraz zrobimy w ten sposób.
W każdy róg musimy wsadzić wodę, albo najpierw weźmiemy tą wodę i zbudujemy rampę. Powiem wam, że to jest powiedzmy jakiś tam przepis na farmę, który no nie jest to efektywny. Jest bardziej efektowny niż efektywny, ponieważ kurczaki tak naprawdę mogą składać jajka po prostu w wodzie. O, coś tutaj miałem przestój. O czym to ja mówiłem? Aha, że kurczaki mogą składać jajka w wodzie i mogą cały czas sobie latać tam w wodzie i zresztą jest masa takich filmików w necie. Ale nie o to chodzi. Ja wolałem, żeby ta farma wyglądała też, żeby stanowiła też jakiś dodatkowy element, nazwijmy to w cudzysłowie chociażby dekoracyjny do tych moich tutaj budowli. Oj, to nie tak miało być, tak miało być. Więc wykorzystamy tą farmę i to zabudowujemy. Wykorzystamy tą taki może nie do końca przepis na farmę, nie do końca, tak jak mówię, efektywny, ale na pewno będzie ładniejszy i ciekawszy niż zwykła, jeszcze tutaj po rogach, niż zwykła taka farma, gdzie kurczaki trzepoczą skrzydłami w wodzie i tylko podchodzimy i zbieramy jajka. To trzeba teraz zalać 4 narożniki wodą. Ta wysepka środkowa ma na celu uchronić... Znaczy, nie będą teraz tam wpadać kurczaki. A jajka, które kurczaki złożą, będą z tą wodą spływać. No i to jest, powiedzmy, pierwszy, najprostszy etap. Pytanie może się narodzić, co z jajkami, które zostaną złożone tutaj na trawie. Więc już Wam odpowiadam. Zrobimy tutaj, tylko weźmiemy sobie to. Zrobimy tutaj taki mały mechanizm, który... A jeszcze, czekajcie, mamy dwa pola, trzy. Nam te jajka Spłuczę. Później ja to jakoś będę musiał wyeksponować. O, wody zapomniałem. Zrobimy sobie tutaj też schodki. Oczywiście podłączymy to pistonem. Zrobimy standardowy zawór. To jest tymczasowe rozwiązanie. Zapomniałem zabrać wody. To jest moje źródełko, które gdzieś pewnie przeniesiemy niedługo. Zrobimy studnię jakąś ładną. Mam zamiar trochę tutaj zagospodarować tego terenu. No i zobaczcie. Zrobimy tak. I wszystko będzie z tego środkowego terenu spłukane. A żeby to ładnie wyglądało, skoro już tu jesteśmy, tutaj będzie, wsadzimy pistona, którego chyba nie mam. Akurat pod ręką. Tak i tak. Tu sobie puścimy redstone dusta i będziemy się zastanawiać nad wpuszczeniem go w ziemię i podłączeniem go oczywiście pod domek. Bo teraz zajmiemy się rzeczą następną, czyli budową płotka dookoła. Albo słuchajcie, zrobimy. Tak się cały czas zastanawiam, jak to zrobić, żeby ona wyglądała ładnie. Ta nasza budowla. Tak, tak. Nie, coś mi się to na razie nie podoba. Dobra. To ja wracam za chwilę, muszę skoczyć, zrobić trochę płotków i jakąś bramkę. Bo będziemy chcieli oczywiście się dostawać. A może nie bramkę, może to zbudujemy jakoś szkłem. Dobra, w każdym razie wracam za moment. Okej, mamy płotki, zrobimy płotek dookoła. Gdzieś będzie tu trzeba zostawić jeszcze miejsce na wprowadzenie naszych kurczaków, bo będziemy je wprowadzać, a może tutaj gdzieś, wykorzystując nasze zboże i łapiąc je gdzieś po drodze.
A tutaj zostawimy gdzieś wejście dla nas. A całość, słuchajcie, mamy tak. Mam piston. Od razu go wykorzystamy. No tak. Oczywiście nie w tą stronę się ułożył. O to nam chodziło. Zrobimy jakąś dźwignię, żeby od razu przetestować nasze... Położyłem tam w końcu? Położyłem chyba. Tak, piston zadziałał. Ja muszę się dostać na górę, żeby... O. No i zobaczcie, o co mi chodziło początkowo. Jak widzicie, ładnie się rozlewa. I później to wszystko... O właśnie, wam nie pokazałem odpływu. Rozwalimy? Rozwalimy. Później naprawimy. O. Ja tutaj mam zrobiony... Czemu ta trawa się tak... A, bo jesteśmy pod wodą. Musimy to szybko rozwalić. Zaraz na powietrze się skończy, okej. No, odpływ wygląda w ten sposób, podłączony do głównego kanału. Tak więc tutaj się niewiele zmienia. Ale tego wam nie pokazałem. Wyjdziemy sobie przez to. Jakby to zabudować, jakby to rozbudować. Słuchajcie, no. Dobra, to jest akurat najmniejszy problem. Teraz trzeba się zająć sprowadzeniem tutaj mieszkańców tej farmy. Ja idę poszukać kurczaków i spotykamy się za momencik. Chodźcie, chodźcie moje kurczaki, zobaczcie. Tylko uważajcie na tory, co by was jakiś pociąg nie przejechał. Chodźcie, chodźcie. Będziecie mieli fajny żywot u mnie. No. Ekipa, pod górę. Tu jeszcze jeden idzie z nami. No chodź. Usiedzisz z kolegami i koleżankami, bo ciężko tutaj rozróżnić, ale zakładamy, że są kolegi i koleżanki. A! Nie wolno zboża przecież zmieniać. No chodźcie. Chodźcie. Wszyscy. Cip, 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 cip. Cip, cip, cip. No jeden aż jajko zostaje po drodze. Jesteście? To co by wam tu zrobić? Może jakiś płotek dookoła? Zostań!
Tutaj też nie uciekaj. Tutaj zrobimy później jakieś drzwi. No dobrze. No akurat mi płotków starczyło. Tak na styk. No i mamy. Jak... No właśnie, teraz ja nie wyjdę w żaden sposób. Muszę sobie tutaj zrobić drzwiczki. Ale na razie... Wracaj. Co ja tutaj ponaciskałem? Wracaj, wracaj, wracaj. Straszny człowieku. Dobra. Jak słyszeliście, gdzieś tam w tle telefon mi dzwonił. Jeden mi kurczak przez to uciekł. Chodź tu. Dobra. Ten sobie będzie biegał wolno. Jak widzicie, teraz wszystkie tutaj chcą wyskoczyć. Czym my się teraz zajmiemy? Tylko słychać, jak jajka się robią. Słuchajcie, ja teraz zajmę się obudowaniem tego wszystkiego, zrobieniem jakiegoś tutaj logicznego budyneczku. Myślę, że to trzeba jakoś oszklić. Tutaj wykorzystać... No tak, przecież nie przeskoczymy. Dobra, słuchajcie, nie będę mówił, co będę robił, zobaczycie efekt końcowy, tak więc spotykamy się dla mnie za dłuższą chwilę, dla was za krótszą chwilę. Okej, nie wiem, czy jak to wam się podoba, ale mi się podoba. Tutaj na rogach dodałem jeszcze płotki, szklany dach i kolumny. Na środku tutaj zostawione drzwi. Podwójne wejście. Tam gdzieś kolumny. Aha, dodałem tutaj płotki, gdyż tutaj nie dochodzi ta woda spływająca i nie chciałbym, żeby tutaj jakieś jajka sobie leżały, więc tutaj nie będzie. Chociaż płotek nie wiem, czy to jest dobrym pomysłem. Ewentualnie tutaj jeszcze te dwa pola może przesunę. Coś będę wymyślał. Bo widzę, że przy płotku też się jajka pojawiają. Co muszę jeszcze zrobić? Dwie rzeczy. Oczywiście podłączyć pistona tego z wodą i przy naszym odpływie zrobić też pistona, żeby te jajka non-stop nie wpływały w ten nasz główny zbiornik, w tę naszą główną rzekę, bo jak się pewnie za chwilę przekonamy, tutaj jest pełno, bo gdzieś tam po drodze przy testach się ruszało. No, tak jak mówiłem, co mamy 14 jajek.
Okay, mamy 16. Być może gdzieś już po drodze jakieś zaginęły. Tak więc ja już na spokojnie zajmę się łączeniem kabelków, łączeniem pistonów, robieniem tego mechanizmu. My spotkamy się w następnym odcinku Minecrafta na dziko. Więc na razie żegnam wszystkich widokiem na kurnik i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej! Odcinek 15, epilog. Stwierdziłem, że trzeba to w jednym odcinku pokazać już ukończoną całkowicie budowlę. Te płotki na dole niestety musiałem zastąpić jakimś blokiem całym, żeby tutaj nie składały jajek kurczaki. Więc no, stanęło na szkło. No i element dekoracyjny, który teoretycznie tutaj nie jest potrzebny, bo kurczaki nie wyskoczą. Zresztą jak widzicie, tu są dziury, ale one nie polecą z wody tych dwóch pól. Co my tu jeszcze mamy? No zrobiłem, tu jeszcze nie jest zabudowane, zostawione specjalnie, żeby wam pokazać, jak to jest zrobione. Tutaj oczywiście woda, piston trzymający. Tej wajchy tutaj nie musi być, to jest tylko zrobione, powiedzmy, dla mnie, żeby można było przetestować. Jak widzicie, wszystko ładnie tutaj spływa w jedną stronę i leci na dół. Tutaj jest przekazanie, tak pionowo, przekazywanie sygnału z domku. Sygnał biegnie tędy. Właściwie może od drugiej strony byłoby lepiej, żeby pokazać, ale... Oj, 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 oj. Coś mi komputer zamulił. Sygnał biegnie tamtędy i rozdziela się na dwie strony. To jest ten piston do wody, a tutaj jest piston trzymający to wszystko, co wypłynie. W momencie, kiedy włączymy wajchą w domku, to wtedy zarówno zlatuje tam woda, jak i otwiera się ten piston. I dopiero wtedy nam to wszystko wylatuje do naszego głównego kanału i spływa, spływa, spływa do domku. No, żeby non stop te jajka gdzieś tam nie wyczekiwały na nie wyczekiwały. Zaraz, kurczę. Hop. O, tędy jest puszczone. Jeszcze następna nie jest opisana tutaj. Ale tu jest wajcha, która powoduje dopływ jajeczek naszych. No dobra, to myślę, że w tym odcinku to wszystko. Czym zajmiemy się w następnym jeszcze nie wiem, ale na pewno będzie ciekawie. Tak więc dzięki za oglądanie i z widokiem na zachód słońca żegnam Was. Na razie, hej.